Cześć, witam na kanale Agrofani. Dzisiaj szczegółowa prezentacja case'a International 1056XL. Zapraszam do prezentacji. Stoimy właśnie przy ciągniku marki Case. Case z 1992 roku. Mamy tutaj moc 105 koni mechanicznych. Dodatkowo wyposażony w sześciocylindrową jednostkę, która w tym ciągniku radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Ciągnik wyposażony jest w przedni napęd, jego układ wspomagania to układ hydrauliczny, także mamy tutaj bardzo, bardzo delikatne wspomaganie, bardzo czułe i bardzo wygodnie się ten ciągnik prowadzi. Do tego dużą robotę robią te opony, które właśnie nie są oryginalnymi kołami w tym ciągniku. Maksymalny moment obrotowy w tym ciągniku to 378 Nm, zaś pojemność sześcienna to 5867. Ciągnik wyposażony jest w układ wtryskowy mechaniczny, zmiana kierunku jazdy za pomocą rewersa mechanicznego. Prędkość maksymalna, jaką osiągnie ten ciągnik, to 39 km na godzinę. Do tego ciągnika jesteśmy w stanie zamontować 8 obciążników, które dociążą przód i oczywiście zabezpieczą przed zrywem przedniej osi od gruntu. A teraz taka ciekawostka. W tym ciągniku zamontowane mamy dwa wałki przekaźnika mocy. Jeden wałek to wałek na 1000 obrotów, a drugi wałek na 540 obrotów. Dodatkowo mamy zamontowany tutaj także zaczep dolny, rolniczy, transportowy i ramiona tylniego tuzu kategorii drugiej. Mamy 4 wyjścia hydrauliczne i jedno wyjście hydrauliczne także na hamulec. Wiadomo, tutaj mamy śrubę rzymską. W tym miejscu mamy wlew oleju hydraulicznego. Tylny tuz jest w stanie podnieść 4 tony 460 kg. Z dodatkowych ciekawostek mamy na tylnym błotniku pokrętło, którym możemy regulować podnoszenie tylniego tuza.
W ciągniku tym zamontowany jest bak, który pomieści 140 litrów paliwa. Cóż więcej można powiedzieć o ciągniku Case International 1056XL. Pewnie zapytacie się, ile waży taki ciągnik. Ciągnik ten waży około 4 tony, 400 ileś kilo. Wiadomo, tutaj mamy dodatkowo duże opony, szerokie bieżnie, które powodują na pewno także dodatkowe dociążenie przodu. Produkcja tych ciągników była do 1992 roku, a same początki produkowania Case'a tego modelu w tym właśnie przypadku to był rok 1983. Przechodząc do wnętrza tego ciągnika, ciągnik wyposażony w skrzynię mechaniczną o zakresie 16 biegów do przodu i 8 do tyłu. Przechodząc do dalszego wyposażenia, z wnętrza ciągnika po prawej stronie znajduje się oczywiście dźwignia do ustawiania gazu ręcznego. Na dole mamy dwa przyciski od halogenów, halogeny przednie, halogeny tylnie. Po kolei idąc mamy tutaj obrotomierz, ciśnienie oleju, zegar od ciśnienia oleju, zestaw oczywiście wszystkich kontrolek, odprężnik. Za pomocą tego odprężnika gasimy ciągnik. Dalej ukazuje nam się gałka do kierunków i wciskając mamy klakson. Z tej strony mamy światła mijania, światła oczywiście awaryjne i wycieraczkę przednią. W tym miejscu znajdowało się załączanie przedniego napędu. Przechodząc dalej mamy tutaj sprzęgło załączania WOM, czyli przekaźnika mocy. W tym momencie sprzęgło zostało załączone. Za pomocą tak zwanego przycisku, tak jak w ręcznym, spuszczamy sobie i wałek mamy rozłączony. Przechodząc niżej mamy ręczny, hamulec ręczny, zaciągamy do góry, wciskając spuszczamy z powrotem. Podstawowo sprzęgło, hamulec, hamulec na dwa koła, rozpinany, gaz nożny. Przechodząc do skrzyni biegów, 16 biegów do przodu i 8 do tyłu. Wszystko przekładane za pomocą rewersa mechanicznego. Dalej mamy wyjścia hydrauliczne, czyli dźwignię do obsługi hydrauliki zewnętrznej, do jednej pary gniazd i do drugiej pary gniazd. Za pomocą tych oto blokad, podnosząc je do góry, mamy możliwość obsługiwania dźwigni, czy to w zakres wydatku, czy zakres powrotu. Następna w kolejności jest redukcja, zwalnianie, czyli zwalnianie biegów. Przechodząc do obsługi tylniego tuza, w tym miejscu znajduje się potencjometr do zagłębiania Na przykład przy orce możemy sobie ustawić zadaną wysokość. Tutaj mamy po kolei także w troszeczkę innym wydaniu to 1, 2, 3, 4. Za pomocą tej dźwigni ustawiamy sobie zadatek, a tutaj mamy tak zwaną automatyczną dźwignię, dzięki której możemy sobie ustawić, że z automatu będziemy podnosić na daną wysokość lub opuszczać na daną wysokość. No i cóż, to tyle w sumie z obsługi tylniego tuza. Przejdźmy teraz do tej dźwigni. Załączanie tylniego wałka przekaźnika mocy. Podnosząc blokadę, przeciągamy dźwignię za pomocą sprzęgła. Przeciągamy tą dźwignię tutaj. Ona musi nam tutaj wskoczyć i wtedy mamy wałek na 540. A przeciągając w tą stronę mamy wałek na 1000 obrotów. Kabina komfortowa, wyposażona w panel nawiewów. Dodatkowo mamy tutaj także jakieś tam radio, szyberdach, układ chłodzenia. To układ chłodzenia oczywiście wymyślony przez nas. Z tyłu jakieś tam głośniki do radia. Mamy uchylaną szybę tylnią. To jest główna szyba tylnia, ta duża. I to już wszystko z prezentacji case'a International 1056 XL. Myślę, że podobała Wam się taka prezentacja, dowiedzieliście się czegoś więcej w tym temacie. Teraz moje kilka słów, kilka opinii na temat tego ciągnika. Po przepracowanym sezonie 2019 jesteśmy w stanie stwierdzić, że ten ciągnik bardzo dobrze sobie radzi. Podsumowując, ciągnik ten możemy polecić osobom, które mają 20 hektarów, osobom, które mają 50 hektarów, osobom, które mają 300 hektarów, nawet jako ciągnik pomocniczy. Bardzo dobrze sobie ten ciągnik radzi w uwrociach, bardzo dobry skręt, naprawdę tutaj jest bardzo dobry skręt w tym ciągniku, także zakręcamy praktycznie w miejscu. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do subskrypcji naszego kanału, bądźcie na bieżąco z naszymi filmami. Z tamtego sezonu możecie sobie obejrzeć filmy, jak pracował na naszym gospodarstwie ten ciągnik. No i cóż, myślę, że ta prezentacja rozwiała kilka tam wątków w komentarzach, które były odnośnie tego ciągnika. Czy polecam? Polecam, naprawdę, bardzo polecam ten ciągnik.
Mimo tutaj kilku utrudnień i kilku rzeczy, które no nie współgrały za bardzo, tak jak na przykład ten przedni napęd, który jest rozwiązany w tej chwili inaczej. Oczywiście film macie na kanale u nas, możecie zajrzeć, jak rozwiązany jest ten przedni napęd u nas w tej chwili, bo ten przedni napęd tak w tych ciągnikach nie jest załączany, ale ogólnie słyszałem, że bardzo dużo osób miało z tym problemy i w tym egzemplarzu jest to taka felerna sprawa, ale jest to do obejścia, mądry Polak potrafi, także naprawdę u nas daliśmy sobie z tym radę, rozwiązaliśmy ten problem. No i cóż, teraz tylko czekać na pierwsze wyjazdy w pole. To wszystko. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Bądźcie na bieżąco, subskrybujcie. Dobijamy do 1000 subskrypcji w tym roku. Jeżeli się uda, to naprawdę bardzo fajnie. Liczę na Waszą pomoc. Prezentował dla Was ten ciągnik Grzesiek, ekipa Agrofani. Dziękujemy bardzo serdecznie, że jesteście z nami na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiamy. Cześć!